Play for fun.
Cześć, witam wszystkich F P S-owiczów, Dziadek Rybka z tej strony. Dzisiaj komentarz live, oczywiście jest to Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Mam nadzieję, że coś uda się ugrać w tej rozgrywce. Wybiorę sobie Strikera czterdzieści pięć w odsłonie z Cryo nabojami i zobaczymy, jak ta rozgrywka w dniu dzisiejszym się potoczy. Także chwila, moment, start. Mam nadzieję, że tutaj uda się to dobrze wszystko synchronizować. Dzisiaj jakieś bardzo krótkie odliczanie było, ale miejmy nadzieję, że nie będzie tutaj rozbieżności z tym, co mówię, a co widzicie. Oczywiście pomysł na rozgrywkę jest taki, aby tradycyjnie tutaj sobie zdobyć kolosa. Jeżeli oczywiście się to uda, to ta rozgrywka znajdzie się w playliście tutaj Kolosem po oczach. No i kilka słów do nowych widzów kanału F P S Media. Jeżeli tutaj tacy z nami są, to oczywiście w opisie, tak jak wspomniałem parę chwil temu, jeżeli dojdzie do zdobycia tego kolosa, znajdziecie także link do pierwszego odcinka z serii Kolosem po oczach, a tam jest wiele podpowiedzi i odpowiedzi na zadane pytania, jakich klas użyć, tutaj atutów, wyposażenia, także serdecznie do tego tutaj zapraszam. No i oczywiście o czym dzisiaj będę mówił? Prawdopodobnie o wszystkim i o niczym. Można rzec by, że będę tutaj starał się raczej skupić na rozgrywce i to, co się dzieje dookoła, by tego kolosa zdobyć. Zresztą miejsce już znacie, pokazywałem je wam właśnie tutaj, jeżeli chodzi o tą lokację, i myślę, że tutaj dla Was to nie jest już w tym momencie jakiś wielki problem, żeby ten kolos został zdobyty. Także obserwujcie sobie, co tutaj czynię podczas tej rozgrywki. Ja postaram się zbytnio mocno nie przynudzać. Jakiś czas temu na pewno zauważyliście też, umieściłem tutaj na naszym kanale F P S Media materiał dotyczący tego, co się dzieje z tutaj grą, jak to wszystko wygląda. Oczywiście, co mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o ilość tutaj graczy, która pojawia się w rozgrywce i ogólnie osób, które, jeżeli mogę tak mówić, nabyły po raz tutaj kolejną część z serii Call of Duty. Mam tutaj na myśli Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, ta ilość osób rośnie, no i pewnie rośnie, powiększa się, tak. Myślę, że tych graczy będzie jeszcze coraz więcej, pomimo tego, że gra jest mocno, tak jak wspominałem jakiś czas temu, mocno trapiona przez tutaj cheaterów, no ale miejmy nadzieję, że <clears throat> w końcu support sobie z tym poradzi i wprowadzi jakieś odpowiednie tutaj zabezpieczenia, które będą mocno utrudniały rozgrywkę tutaj osobom, które, tak jak mówię, no, używają programów niedozwolonych, czytaj cheatów. No właśnie, jak to wygląda? Delikatnie przegrywamy. Zobaczymy, co się uda w ogóle ugrać i czy cokolwiek uda się ugrać, bo na chwili, w chwilę, w chwili obecnej nie wygląda to za dobrze, no ale okej. Miejmy nadzieję, że jeszcze ta rozgrywka w jakiś sposób się potoczy tak jak ja bym tego oczekiwał. Proszę, fajnie, fajnie to wszystko tutaj póki co zaczęło się dziać. Zobaczymy, może, może coś się ruszy. A wracając do tematu właśnie Strikera czterdzieści pięć, tak, tego, którym tutaj sobie gram, którego używam. No fajna jest to broń. Powiem Wam, że ten efekt zamrażania i rozbijania przeciwników na drobiny lodu robi, robi delikatnie rzecz biorąc wrażenie, robi dobrą robotę. Zresztą tak jak Wam tutaj mogę przypomnieć, oczywiście on się tam gdzieś pojawił w tutaj sklepie. Zakupiłem go za ileś tam punktów tych C P, które można sobie albo dokupić, albo podczas tutaj odsłony każdego sezonu można je sobie w różny sposób odblokować i dzięki temu mamy możliwość wtedy zakupu przez nas jakiegoś tam wybranego przez nas pakietu, który jest dostępny w sklepie, tak, w lobby gry. Także tak to wygląda. Oprócz tego, że z tego co pamiętam był Striker, który teraz możecie gdzieś tam sobie oglądać podczas tej rozgrywki, także był Scar. Scara jeszcze zbytnio mocno gdzieś tam nie odblokowałem. Chodzi mi o dodatki, tak, bo ogólnie w pakiecie, który zakupiłem, oczywiście też on jest wyposażony w te pociski, naboje lodowe, tak.
Jednak, jednak tak jak Wam wspomniałem, nie do końca jeszcze mam tutaj dodatki odblokowane wszystkie do Skara, czyli, czyli kolby, celowniki i tak dalej, i tak dalej. Nie zawsze mam na to czas, żeby gdzieś tam tej rozgrywce poświęcić więcej czasu, jednak staram się, aby, tak jak tutaj cały czas mówię, aby w chwili obecnej w miarę możliwości te moje filmy z Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, materiały, które dla Was staram się przygotować, żeby pojawiały się tutaj w formie systematycznej, tak, żeby nie było zbytnio dużych, tak jak Wam powiedziałem, można powiedzieć, gdzieś mi tutaj uciekło, uciekł wątek, ale nie mogę się dosłuchać, kto to wchodził. Właśnie, chodziło mi o to, że chodziło mi o to, że aby filmy pojawiały się w miarę systematycznie, żeby nie było dużych przerw i żebyście mogli przynajmniej raz w tygodniu gdzieś tam wpaść do nas na kanał i być pewnym tego, że materiał jakiś się pojawi. Także tak to wygląda. Co do komentarza, nie zawsze tutaj jest on w cudzysłowie spójny. Mieliście tego chwilę temu właśnie przykład, ponieważ skupiłem się nad tym, kto wchodzi mi po schodach. Nie byłem pewny, czy to są teammateci, czy za chwilę nie rozpocznie się szturm tego pomieszczenia przez graczy z przeciwnej drużyny. Ale jak widać, póki co wszystko dobrze się skończyło. No niewiele brakuje tutaj do Witola. Mam nadzieję, że gdzieś tam za chwilę uda się mi go zdobyć i jakimś fajnym trafem zdobędę też kolejną nagrodę za serię ofiar, jaką jest helikopter wsparcia, a może później będzie kolos. No zobaczymy. Nie ma co uprzedzać faktów. Zresztą tutaj w tej grze ona jest mocno dynamiczna, tak? Można powiedzieć, że giniemy w najmniej oczekiwanym momencie. Rzeczy się dzieją, no jest Witol. Rzeczy się dzieją mocno w cudzysłowie szybko i właśnie dlatego trzeba czasami gdzieś tam przystopować i mocno się skupić. Tutaj chyba delikatny błąd w tym momencie popełniam. No właśnie. Dlaczego? Dlatego, że po drugiej stronie, może później zauważycie, jest okno, z, w którym, z którego można tak naprawdę wycelować w miejsce, w którym się znajdowałem parę chwil temu, w momencie, kiedy próbowałem wezwać Witola. Proszę bardzo, nie, to są, to są nasi. No i można zginąć na wysokim streaku. To był Popatrzcie, po przekątnej widać to okno teraz w tym momencie nad tam, gdzie strzelałem, nad, nad właśnie przeciwnikami, którzy zginęli, można było to okno zauważyć i na wysokim streaku można zginąć i, i może być lekkie, delikatne mazgajstwo, chociaż ja zawsze wam powtarzam, że ja do tego podchodzę z dużym dystansem. No proszę, jest kolos, teraz idziemy gdzieś tam sobie go zrzucę. A to co? O proszę, nieładnie. Efekt zamrażania jest fajny, fajnie to wygląda, gdzieś tutaj jest, chodź. Fajnie to, fajnie to wygląda, mieli tutaj producenci gry pomysł właśnie, żeby troszeczkę tutaj to w jakiś sposób urozmaicić, dodając, już wspominałem o tym, dodając właśnie tą, ten pakiet z uzbrojeniem w naboje kriota, które zamrażają. No proszę, nie wygląda to źle, kolos wezwany, zresztą prowadzimy, tak, sto sześćdziesiąt w tym momencie sześć do stu pięćdziesięciu czterech, jak dobrze widzę. No i teraz pozostaje nic innego, jak tylko tą rozgrywkę dograć tym kolosem do końca, żeby też w jakiś sposób bezsensowny nie, nie zginąć. Zobaczymy, jak to będzie, czy, i czy się uda tym kolosem dotrwać do końca rozgrywki. W zasadzie dużo czasu już nie, nie zostało, ale miejmy nadzieję, że nic złego się tutaj nie wydarzy. Chociaż widzę, że przeciwnicy ostro zaczynają mnie tutaj częstować jakimiś C cztery i innymi dziwnymi rzeczami, ale mam nadzieję, że tak jak Wam wspomniałem, dotrwam tym kolosem do końca, chociaż nie zawsze mi się to udaje. Czasami żywotność kolosa po jego zdobyciu w moim wykonaniu to jest około jednej minuty. Zresztą z tego co pamiętam, też mam dla Was jakiś tam przygotowany chyba materiał, gdzie, gdzie taka sytuacja miała miejsce, no ale to nie o tym teraz w tym momencie mowa. No proszę bardzo, chyba jednak przeciwnicy sobie tutaj już odpuszczą. Myślę, że nie będzie to im łatwe do nadrobienia, w zasadzie przynajmniej zremisowania w zaistniałej sytuacji, gdzie mamy wynik sto dziewięćdziesiąt trzy do stu siedemdziesięciu dwóch, także uważam ten mecz za wygrany przez moją drużynę. No co mogę jeszcze w tym momencie Wam powiedzieć? No tradycyjnie serdecznie Was zapraszam do tutaj śledzenia kanału F P S Media i tego, tak, co ogólnie się na nim dzieje, tak? Zapraszam do oglądania odcinków z serii Kolosem po oczach, czego mamy w tym momencie dowód na to, że też udaje mi się to dosyć w miarę systematycznie zdobyć go właśnie na live.
Hey, good game, man.
Tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.